Państwa zaśpiewaliśmy. Jest czas życzeń, więc proszę, przyjmijcie Państwo nasze życzenia. Niezwykły klimat świąt Bożego Narodzenia polega na tym, że brzmią co roku od pokoleń, są trwałe i niezmienne pośród zmienności i nietrwałości świata. Ich czar tkwi w tym, że wracamy do nich co roku, jak stęskniony podróżny do ciepłego domu. Ich mądrość polega na tym, że przypominając historię betlejemskiej nocy, pozwalają nam odkrywać w nas samych to, co najważniejsze i najpiękniejsze. Kolęda nie jest lekarstwem na całe zło, ale jeśli dzięki niej widzimy świat chociaż przez chwilę w odrobinę jaśniejszych barwach, to tego Państwu w imieniu wykonawców i własnym życzę. Przed Państwem wystąpił katolicki chór kościelny LUTNIA i chór z Puńcowa, którym dyrygował pan Tomasz Piwko. Partie solowe Oj Maluśki wykonali dla Państwa pani Urszula Nogowczyk i pan Krzysztof Ochman. A po bożonarodzeniowej poezji prowadziła Was moja skromna osoba Jadwiga Matuszewska. Proszę Państwa, ale należą się jeszcze podziękowania przede wszystkim ojcu przeorowi, pani dyrektor Domu Pogodnej Jesieni na Korfantego za to, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie. My dziękujemy, żeście nas tak pięknie przyjęli. Dziękujemy personelowi, który zadbał o to, byście Państwo tak licznie tutaj mogli być. Za to wszystko bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszam do wspólnego zaśpiewania Bóg się rodzi.
Bóg się rodzi, noc leje, Pan niebiosów obnażony. Ogień ciepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Zgardzony, okryty Śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Proszę Państwa, ale każdy porządny koncert to ma bisy. Czy chcecie nas Państwo bez bisów wypuścić? To wobec tego koncert życzeń. Na jaką kolendę Państwo macie ochotę, chcielibyście zaśpiewać? Proszę, my dla Was i Wy dla nas. Proszę wymyślić, którą kolendę Państwo chcecie pomyśleć. Pan dyrygent na pewno nam zadyryguje, na pewno da radę. No, jaką? O, Rysiu, proszę.
W akcji jest taki smyczek, to się nazywa Rząd Pan, który mówi o miłości do Boga niż ludzi dobrych.
No, tylko jaka to ma być? Anioł pasterzom mówił? Nie.
Może być.
Nie wiem, o co chodzi, ale ksiądz, ojciec przerwie.
Anioł pasterzom, Chrystus się wam narodził. Mamy to, mamy.
Co?
Anioł pasterzom.
Co to
No zrobiłem to, ale to chyba nie o to chodziło, ale proszę bardzo.
Anioł pasterzom mówił, ale to wszyscy Państwo, bo to Państwo <laughs> chcieliście.
Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam Narodził w Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie, Pan wszego stworzenia. W Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie, Pan wszego stworzenia. Co się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, jeżeli do Betlejem skwapliwie znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. Jeżeli do Betlejem skwapliwie znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem.
Przeogromne Bóg zapłać dla całego chóru i tu szczególne ukłony dla pana Tomasza za piękne prowadzenie, ale też niech popłyną życzenia od nas, chociaż już styczeń dobiega końca, ale niech to będzie Boży błogosławiony czas dla chóru, dla panów, dla pań i no takie zasilenie by było. No, pani Mariolka się uśmiecha, bo to będzie pewnie tutaj ktoś jeszcze się dołączy może od was. <laughs> Ale tu, że Państwo też przybyli do nas i że mogliśmy razem uczestniczyć w tym wspólnym, świątecznym, rodzinnym kolędowaniu. Ja tak jeszcze dopowiem, że jutro o 10 mamy jasełka. Tu akurat Anioł Pasterza mówił, jutro o 10 będą jasełka, także Państwa jak są tutaj, to jutro zapraszamy. I też w niedzielę po 9 u mszy świętej też również odbędą się jasełka. No to będą w wykonaniu oczywiście w wykonaniu personelu i podopiecznych naszego domu. Ja tak jeszcze zapytam skromnie, jak jesteśmy w klasztorze braci Bonifratrów u naszej Matki Bożej w niebo wziętej, czy macie Państwo kolędę braci Patrzcie Jeno, czy nie?
Nie mamy, ale znamy.
No, to byłoby na takie uwieńczenie.
Jak pan dyrygent Panie dyrygencie, wyzwanie.
To jest, zaśpiewamy to.
I to jako podziękowanie za wszystko Bóg zapłać.
Tak.
Patrzcie jeno, jak niebo goreje, znak, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem. Patrzcie, jak tam gwiazda śladem swoim mija, pewnie do uczczenia Pana swego ściga. Krokiem śmiałym i wesołym, śpieszmy i uderzmy czołem. Przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem, krokiem śmiałym i wesołym, śpieszmy i uderzmy czołem. Przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem,
Dziękujemy.
Tak, zaraz będzie.